Witajcie, z tej strony Krzysztof, zapraszam na film. Na początek podziękowania dla nowych subskrybentów, a teraz przejdźmy do drukarki 3D i jej specyfikacji, chociaż porównamy sobie ją między wersją Pro oraz Plus. X3 Pro ma rozmiar 45 na 25 na 50 cm. Wersja Plus jest większa, 51 na 50 na 65 cm. Masy tych urządzeń to około 11 versus 13 kg. Ale najważniejsze, co nas będzie interesować, jest to maksymalna objętość druku. X3 Pro ma 24 na 24 powierzchnię druku do maksymalnie 26 cm wysokości. Natomiast X3 Plus 30 na 30 cm to jest powierzchnia druku, natomiast maksymalna wysokość drukowanego elementu to aż 40 cm. Prędkość druku deklarowana to od 150 do 200 mm na sekundę. O tym wspomnę później, ponieważ to są deklaracje. Maksymalna prędkość druku to podobno 300 mm na sekundę. Drukarka przychodzi do nas z dyszą 0,4 mm. Jest to typowy rozmiar w tego typu drukarkach. Średnica filamentu już jest standaryzowana, jest to 1,75 mm. Maksymalna temperatura druku w obu przypadkach jest to 300 stopni. Jest to temperatura głowicy, natomiast temperatura stołu roboczego jest to maksymalnie 100 stopni. Stół roboczy zawiera też magnetyczną podkładkę ze stali sprężynowej, czyli PEI. Płyta główna jest 32-bitowa, a interfejs do łączenia się z drukarką jest to karta TransFlash, albo jak to woli microSD, bądź kabel typu C. Drukarka posiada ekran 4,3 cala, ekran jest kolorowy, pobór mocy w przypadku mniejszej, czyli wersji Pro, jest to 300 W, natomiast urządzenie większe jest rozpisane jako 100 W plus 300 W. Kompatybilność z filamentem. Tu mamy podane informacje, że drukarka przyjmuje filamenty PLA, ABS, TPU, PETG. Przy czym należy wspomnieć, że druk ABS-em bez komory jest bardzo ryzykowny. Drukarka, jak widać na obrazku, komory nie posiada. Tak więc druk z ABS-u i podobnych materiałów jest mrzonką. Drukarka dociera do nas w kartonowym opakowaniu. Tu macie zdjęcie, w jakim stanie karton dotarł do mnie. Poza drobnymi wgniezieniami karton dotarł cały.
Ale proszę się nie martwić, tego typu uszkodzenia nie są problemem. No niestety nie nagrałem rozpaczkowania tego urządzenia, więc zobaczymy sobie oryginalny film ze strony i będę go krok po kroku omawiać. Zobaczcie. Tak jak widzimy, gruba pianka chroni naszą drukarkę. Na wierzchu papierologia, powinien być też na wierzchu przykładowy filament. W tej chwili widzimy całość, co powinno znajdować się w kartonie. Co ważne, wszystkie śrubki są ładnie opisane, wszystkie elementy są czytelne, ciężko się pomylić. Dodatkowo otrzymujemy cały zestaw akcesoriów od śrubek, klucza, teflonowej rurki w razie potrzeby, szpachelki, nożyczek, igły do czyszczenia dyszy. Otrzymujemy kartę pamięci, gdzie mamy już instalator slicera, jest to modyfikowana Cura. Mamy paski przyczepne, tak zwane trytytki, dodatkową dyszę drukującą, prawdopodobnie rozmiar 0,4. Nie jestem pewien, nie sprawdzałem tego. Warto wspomnieć, że dysza jest specyficzna dla tej drukarki. Mamy klej. Klej jest typu szkolnego, to nie jest żaden specjalny klej. Mamy czytnik kart pamięci i dodatkowy kabel w formie taśmy. Wyjmowanie elementów nie stanowi problemu, wychodzą ładnie. Jedyny problem, który ja miałem przy wyjmowaniu, dotyczył samego stołu roboczego, całej tej platformy, która jest na samym dole. Polecam wyjąć ją wraz z drugą osobą. Po wyjęciu, tak jak widzimy, musimy obciąć trytytki, które mocowały, zabezpieczały nam urządzenie w transporcie. Nie bójcie się przesunąć głowicę drukującą za pomocą pasków. Wystarczy kilka centymetrów wyżej, na tyle, żeby można było bramę osadzić na podstawie drukarki. Tutaj ponownie druga osoba by się przydała, chociaż jest to do wykonania własnoręcznie, jak widzimy. Wkręcamy z mojego doświadczenia do lekkiego oporu. Na koniec lepiej poprawić całość. Tu, jak widzicie, niestety te ramiona do wzmocnienia konstrukcji wymagają doregulowania. Więc zwróćcie na to uwagę przy samodzielnym montażu, żeby ten dystans był dobrze dobrany. Ja osobiście wspomagałem się poziomnicą, co polecam.
Montaż uchwytu na filament. Pamiętajcie o tym, że filament z uchwytem ma być frontem do nas i nie mocujcie od razu, bo niestety przychodzi nam także czujnik filamentu, który jest mocowany na jednym ramieniu wraz z uchwytem, co widać. Warto wspomnieć, że czujnik filamentu porusza się luzem, więc możecie mieć początkowo niektórzy taki dysonans, że jest on niedokręcony. On tak musi być po to, żeby filament bezpiecznie i swobodnie przez niego przechodził. Teraz widzimy montaż bocznej platformy uchwytu na ekran. To nie jest element obowiązkowy, ponieważ uchwyt jest na przewodzie. Z tyłu posiada magnes, więc możemy go dowolnie rozmieścić, przyczepić do jakichś elementów metalowych, które mamy wokół siebie. Kto jak tam będzie potrzebował. Z tyłu mamy coś niespodziewanego. Jest to uchwyt czyszczący. Bardzo fajne rozwiązanie. Oprócz typowego czyszczenia podczas pracy drukarki, czyli w formie linii czy obrysu, mamy też właśnie taki uchwyt, który po przymocowaniu będzie służył do oczyszczenia dyszy. Na koniec podłączamy przewody, nie bójcie się. Przewody są tak dobrane, że wszystkie gniazda są specyficzne dla danego elementu. Ciężko się tutaj pomylić, w zasadzie jest to niewykonalne, ponieważ gniazda mają swój specjalny wykrój. Tutaj mała uwaga na temat gniazda zasilania. Jest on, zresztą na filmie widać, że on reaguje w dosyć taki sposób delikatny. Jak dla mnie jest to gniazdo źle przemyślane, powinno być przykręcane do obudowy, żeby było sztywne, niewrażliwe. Jeśli ktoś będzie chciał odpinać, przypinać kabel zasilający, może mu się wydawać, że całość delikatnie się gnie. Jest to bardzo denerwujące i robi wrażenie czegoś, co za chwilę może zostać uszkodzone. Tak wygląda cała złożona drukarka. Właśnie, na koniec sprawdzamy, czy głowica drukująca jest luźna, czy wymaga dokręcenia. W moim przypadku na szczęście nie wymagała dokręcenia.
Głowicę dokręcamy z wyczuciem na tyle, żeby była przytwierdzona, a kółka swobodnie mogły się poruszać. Stół roboczy również może być luźny. Ja na szczęście tego problemu nie miałem, więc bądźcie świadomi, że to, o czym mówię, może nie wszystkich dotyczyć. Pod spodem mamy 4 śruby, po dwie na każdą stronę, przytrzymujące stół. Oprócz tego widzieliście tam kółka zębate, jest ich 6 do regulowania stołu. Tutaj mamy pokazane wykonanie Z offset, czyli regulacji wysokości głowicy względem stołu. Ja tego wykonywać początkowo nie musiałem. W związku z tym, że drukarka była wielokrotnie przemieszczana, z czasem taką operację musiałem wykonywać, ale co do zasady, taka operacja na początku nie musi być potrzebna. Możecie zobaczyć, jak wychodzi pierwszy wydruk, czy na ustawieniach domyślnych, defaultowych wydruk wychodzi poprawnie. Jeśli jesteście pierwszymi użytkownikami jest to wasza pierwsza drukarka. Lepiej nacieszyć się wydrukiem, zobaczyć, czy druk nam wychodzi, zanim zaczniemy poziomować stół, zaczniemy tutaj grzebać w tej drukarce poza niezbędnymi czynnościami. W szczególności, że bądźcie świadomi, że producent wykonuje testy i ta drukarka już wykonywała jakieś wydruki po to, żeby sprawdzić, czy wszystko gra. Więc nie bójcie się tego, że podczas wydruku wyjdzie Wam jakiś filament w innym kolorze niż ten, który włożyliście. Regulacja: przekręcając w lewą stronę, stół idzie do góry, przekręcając w prawą, stół jest ściskany, ściągany sprężyną do dołu. Pewnie wielokrotnie słyszeliście, że dystans pomiędzy głowicą a stołem powinien być na grubość kartki papieru. Mianowicie ta kartka powinna delikatnie drapać kartkę. Tu spokojnie, sens drapać należy rozumieć tak, że ustawiamy tą głowicę w taki sam sposób we wszystkich czterech narożnikach. Na początek tym się nie przejmujcie, zobaczycie, jak będą wychodzić druki, w szczególności jak będzie wyglądała pierwsza warstwa i w razie czego równo wszędzie będziecie mogli poluźnić bądź dokręcić śruby. Więc nie przejmujcie się tym.
Ważne, żeby wszystkie cztery narożniki były ustawione w jednakowy sposób. Drukarka posiada autopoziomowanie. Wykonujemy autopoziomowanie w momencie, jak uważamy, że ręczne poziomowanie zostało wykonane prawidłowo. Autopoziomowanie nie zastępuje nam poziomowania ręcznego, lecz jest jego uzupełnieniem. To znaczy, jeśli druki wychodzą nieładne, jakoś delikatnie coś jest nie tak, możemy spróbować najpierw autopoziomowanie. Jeśli wychodzą bardzo złe, trzeba wypoziomować ręcznie, później i tak autopoziomowanie jest niezbędne. Tak? Autopoziomowanie jest tym jakby dopieszczeniem, dopasowaniem, doprecyzowaniem ustawień stołu. W tej chwili widzimy mój pierwszy wydruk, jest to Banshee, tak jak mówiłem, na ustawieniach domyślnych. Tutaj drukowałem dla syna. Stół jest wypaprany trochę klejem, ponieważ miałem drobne problemy z adhezją. Później stół został wyregulowany autopoziomowaniem, więc się tym nie przejmowałem. Pamiętajcie o jednym, co jakiś czas stół i tak trzeba umyć. Myjemy alkoholem izopropylowym. Jeśli ktoś go nie posiada, można umyć wodą z mydłem. W całym procesie czyszczenia, mycia tej podkładki chodzi o to, żeby była ona odtłuszczona. O to nam chodzi. Czy my to zrobimy wzorcowo za pomocą alkoholu, czy po chłopsku za pomocą płynu i mydła i wody. To już jest sprawa drugorzędna. Najważniejsze, żeby odtłuścić nasz stół. Proszę się przypatrzyć, jak ładnie idzie pierwsza warstwa, jak wszystko jest ładnie dopracowane. Nie ma tutaj żadnych problemów. Na tym to polega, żeby pierwsza warstwa była na tyle ciasna, żeby tworzyła jednolitą całość, a jednocześnie nie było przerw oraz nie było takich dziur, oczek prześwitujących nigdzie, takich miejsc, gdzie będziemy widzieć stół, a gdzieś, gdzie nie będziemy tego widzieć. Pierwsza warstwa powinna być jednolita i uporządkowana.
W tej chwili z boku widzimy pasek czyszczący. Jego wygląd też mówi nam wiele na temat tego, jak macie wyregulowany stół. Jeśli ten pasek jest jednolity, równy w obu kierunkach, nie ma tutaj żadnych problemów. Pamiętajcie też, że to jest pasek czyszczący. Stół jest nagrzany, nie zapomnijcie o tym. Tak wygląda ten model. Jeśli używacie oryginalnego oprogramowania, czyli zmodyfikowanej kury, będziecie mieć podgląd wydruku, jaki będziecie drukować. Tak wygląda ciąg dalszy tego druku. Jak widzimy, drukarka porusza się już znacznie większymi prędkościami. Jest to związane z tym, że pierwsze warstwy idą zawsze wolniej. Chodzi o to, żeby na pewno filament przywarł do stołu. Później możemy przyspieszyć, w szczególności największe przyspieszenia są ustawiane na wypełnienie. Obrysy, czyli części zewnętrzne, są drukowane zawsze wolniej. No i najszybsza część to jest podróż, czyli ruchy jałowe, tam gdzie nie drukujemy. Jak oceniam tą drukarkę? Jestem z niej bardzo zadowolony. Jest ona czytelna, łatwa w obsłudze, pomimo tego, że jest interfejs w języku angielskim. Drukarka drukuje w oczekiwanej jakości przeze mnie. Pamiętajcie też o tym, że część efektów wydruku będzie zależała od tego, jakiej jakości, jak precyzyjnie model jest przygotowywany. Jeśli modele skalujecie, nie oczekujcie, że wyjdzie to tak idealnie, jak widzieliście na cudzych zdjęciach, na takich portalach jak Thingiverse, ponieważ skalowany obiekt nie zawsze wychodzi tak dobrej jakości, jak pierwotnie został on wydrukowany, przygotowany przez twórcę. Drukarkę używałem przez prawie 2 miesiące, od początku lutego do końcówki marca. Jestem z niej bardzo zadowolony. W cenie 1000 kilku złotych nie widzę nic lepszego osobiście. Jedyne wady to, co mówiłem, jest to gniazdo zasilające. Oprócz tego tutaj z lewej strony ten przewód przechodzący bardzo blisko stołu mnie trochę niepokoi, a także wentylator zasilacza, który w momencie uruchamiania drukarki potrafi bardzo głośno hałasować. Poza tym drukarka jest wyjątkowo cicha. W tej chwili 6 metrów ode mnie ona drukuje.
Więc jeśli ktoś cokolwiek słyszy, no to gratuluję. Ja ją słyszę, jest ona dla mnie słyszalna, ale nie jest uciążliwa. Wbrew temu, co się niestety zdarza wielu drukarkom, hałas generowany przez nią jest akceptowalny. Chciałbym zaprezentować także kilka innych wydruków. Tak wygląda komplet z wydrukowanymi kołami. Samochód jest bardzo ciekawy, ponieważ od góry montujemy na niego balonik, z tyłu mamy wlot powietrza, wdmuchujemy, balonik się napełnia, następnie za pomocą ciśnienia z wylatującego z balonika samochód się porusza. Tutaj nie, to nie jest sombrero, <laughs> jeśli ktoś tak myślał. Jest to miecz. Jest to model, który miał pokazać precyzję drukarki, bo jak widzicie, to nie jest sama rączka. Tutaj elementy są drukowane w taki sposób, że część elementów jest wewnątrz rączki i całość szpady będzie teleskopowa. Czyli po zakończonym wydruku będziemy mogli rozwinąć szpadę, co za chwilę zobaczycie. Całość drukowała mi się 8 godzin. Jeśli chodzi o ewentualne wady, już Wam pokazuję. Od góry jakiś dziwny znak. No, był on w projekcie. Jedyne wady, które widzimy, to tutaj przy uchwycie jakieś drobne niteczki. Syn zadowolony ze szpady. Drukowałem inne rzeczy, także tutaj ramki do radia, jajeczko, nie jedno zresztą wielkanocne, które było skręcane z dwóch elementów. Wszystko ładnie można było skręcić. Wydrukowałem też kontenerek na baterię, nie jeden zresztą. Wszystko ładnie zostało wydrukowane. Druk dwukolorowy również stanowi problemu. Oczywiście jest to druk warstwowy. Nie mamy tutaj możliwości druku typu AMS, czyli wielokolorowego. Jest to po prostu przerywany druk, w trakcie którego zmieniamy filament i dalsze wydruki wychodzą w drugim kolorze. Tutaj ciekawy projekt składany z wielu elementów, wydruk ciągnika. Jak widać, wszystko do siebie pasuje. Dziękuję Wam za uwagę. Powtórzę jeszcze raz, drukarka spełniła moje założenia. Jestem z niej zadowolony. Polecam wszystkim. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę.
Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, zapraszam do komentarzy. Jeśli chcecie więcej filmów z druku tą drukarką, czy więcej zdjęć, propozycji tego, co można wydrukować, również będę wdzięczny za informacje. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!